Krzysztof Skiba i Karolina Kempińska wspólnie prężyli na ściance podczas Sylwestra Polsatu. Krzysztof Skiba i Karolina Kempińska, związek Krzysztof Skiba i jego żona Renata są obecnie w trakcie rozwodu. Po kryzysie ich małżeństwo zaczęło się rozpadać. Od niemal roku para pozostaje w separacji. Jakiś czas temu artysta potwierdził, że jego serce mocniej zabiło do pewnej kobiety. Krzysztof Skiba wyjawił, że jest związany z modelką, Karoliną Kempińską. Para poznała się jeszcze przed podjęciem przez wokalistę i jego żonę decyzji o zakończeniu małżeństwa. Gdy informacje o zmianach w życiu uczuciowym gwiazdora trafiły do mediów, wszyscy zaczęli snuć domysły na temat wydarzeń, które doprowadziły do rozstania Krzysztofa Skiby z żoną. Dość niedawno nowa partnerka piosenkarza postanowiła odnieść się do krążących spekulacji. W mediach społecznościowych powiedziała parę słów na temat znajomości z muzykiem. Chyba od początku tego związku obawialiśmy się tego, jak ludzie zareagują. Zarówno ja, jak i Krzyś, mamy dużo dystansu do siebie, ale gdzieś to się działo. Co ciekawe, na żywo nikt nigdy nic nie powiedział, nikt nie spojrzał na nas krzywo, czy to w Polsce, czy za granicą. Po prostu czuć i widać od nas dala prawdziwe uczucie, oświadczyła w sieci Karolina Kempińska. Krzysztof Skiba i Karolina Kempińska nie zamierzają kryć się ze swoim uczuciem. Najpierw para zaczęła publikować wspólne zdjęcia w mediach społecznościowych, a teraz pojawiła się razem podczas Sylwestra Polsatu w Chorzowie. Ukochana wokalisty z radością oglądała jego występ w Parku Śląskim. Krzysztof Skiba na swój występ sylwestrowy w Polsacie zabrał młodszą o 26 lat partnerkę, Karolinę Kempińską. Śliczna modelka zza kulis z zainteresowaniem przyglądała się scenicznym popisom swojego ukochanego. Dziewczyna ze względu na wykonywany zawód, pozowanie ma we krwi. Nic więc dziwnego, że gdy Krzysztof Skiba zszedł już ze sceny, z chęcią wzięła z nim udział w minisesji zdjęciowej. Było widać, że obecność paparazzi zupełnie ich nie peszy. Krzysztof Skiba i Karolina Kempińska wspólnie zapozowali do kilku zdjęć, które trafią do ich prywatnego albumu. Przez jakiś czas szukali idealnego miejsca na zrobienie ciekawej fotografii. W końcu pan z ochrony polecił im, aby wykorzystali ściankę mediów społecznościowych Polsatu. Krzysztof Skiba i Karolina Kempińska byli zdeterminowani, aby zrobić zdjęcie, które zdoła uchwycić wyjątkowość chwili. Przez blisko 10 minut cierpliwie prężyli się na tle ścianki. Wszyscy byli mocno zaskoczeni ich otwartością w okazywaniu sobie uczuć. Można śmiało powiedzieć, że doszło do przełomu. Para rozpoczyna nowy rozdział w swoim życiu.